Witam ponownie, to samo miejsce, ta sama siłownia, ten sam trening. Idziemy z częścią drugą. Zaczynamy od maszyny Prime Low Row. Podobny ruch jak na wersji z Hammer Strength. Natomiast oczywiście możemy sobie tu wyregulować opór, przez to jest to dużo bardziej uniwersalne i możemy odpowiednio dopasować do dowolnego miejsca treningu. Naprawdę rewelacyjne prowadzenie ruchu. Uchwyty są bardzo cienkie, możemy wszystko sobie fajnie dostosować. Także naprawdę, mimo że jest to już szóste ćwiczenie na plecy, to naprawdę jestem w stanie bardzo dużo z niego wyciągnąć. Dobra. To już było naprawdę ciężkie. Swoją drogą pierwsza seria robocza dzisiejszego filmu. Dwie serie tutaj. Tak jak wspomniałem na samym starcie, bardzo fajna opcja. Moim zdaniem dużo lepsza niż Hammer Strength, chociażby dlatego, że możemy sobie wyregulować opór. I o ile na przykład w większości hammerów ten opór będzie na przykład bardzo, zazwyczaj oporny w samej końcówce. Tutaj teraz w takiej późnej części treningu ustawiłem opór największy na samym początku i potem miarowo ten opór będzie spadał, także możemy wypracować dobrze to rozciągnięcie. Kiedy już jesteśmy właściwie słabsi, no już teraz już nie dałbym rady dociągnąć praktycznie żadnego wiosła, gdzie obciążona by była mocno końcówka, także fajnie się to uzupełnia. No i to będzie już ostatnie ćwiczenie takiej głównej części treningu. Potem zostało tył barku, dwa ćwiczenia na łapy i drugi dzień treningowy zaliczony. Uff, dobra. Druga seria zrobiona. Też fajna opcja w tego typu wiosłowaniach, kiedy już nie możesz wykonać pełnego powtórzenia, warto dobić kilka powtórzeń takich shrugsów, to się nazywa Kelso Shrugs, także fajna opcja, bo jeszcze możemy dodatkowo czworoboczny przepracować, a jesteśmy tak naprawdę cały czas w tej jednej serii roboczej, także zagęszczamy tą jakościową pracę i potem możemy korzystać.
Potem kolejna tył barku. Wykonamy sobie to na maszynie z Nautilusa Nitro. Taką samą pokazywałem już w filmie z treningu góry w Oświęcimiu. Natomiast no, wchodzi to tak dobrze, że i tutaj wykonam. To też potwierdza tylko, jak dobry to jest sprzęt, skoro nawet tutaj te same maszyny mają, także dwie serie robocze i przechodzimy już do łap.
Dobra, pierwsze ćwiczenie na biceps zrobione, naprawdę rewelacja, ten modlitewnik to jest coś pięknego. Wykonanie jednorącz, ponieważ wygodniej jest się ustawić niż w wersji oburącz. Ciężar tutaj wiadomo nie jest duży, no nie założę tutaj dwudziestek. W pierwszej serii było to 15 kg rozłożone, 66% na ten środkowy pin i 33% na ten pin najwyższy, czyli profil dość zrównoważony z odciążeniem końcówki ruchu, ale najtrudniejszy będzie stricte w połowie, także myślę, że dość dobre rozwiązanie. Oczywiście <laughs> powtórzę się jak w przypadku innych ćwiczeń z tego dnia. Jeśli miałbym na co dzień do dyspozycji, oczywiście byłoby w planie. W zasadzie wszystkie ćwiczenia dzisiaj z tego pulla, poza tym przyciąganiem z góry, są naprawdę no, idealne i w każdym planie, gdyby tylko była możliwość, to warto je mieć. Dobra, drugi trening skończony. No już będę się cały czas powtarzał, ale ten sprzęt to jest absolutna rewelacja, naprawdę. Jeśli tylko masz możliwość, warto pojechać. Nie musisz nawet z nikim jechać, ja tu przyjechałem sam i naprawdę uważam, że warto. Wiadomo, miasto, no jak miasto, sam Rotherham nie jest jakiś szczególnie turystyczny i gdyby nie ta siłownia, to raczej by tu nie było po co przyjechać, ale naprawdę dla samej siłowni warto. Także na dziś to tyle. Następny trening, czyli nogi i będzie się działo, będzie leg press Nytrama, uginanie prime, wyprosty prime, tak, przywodzenie prime, także naprawdę będzie co oglądać. Na razie.